Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie zgromadzonych na uroczystościach upamiętniających 71. rocznicę mordu katyńskiego i proszę o zabranie głosu panią burmistrz miasta Kołaczyc.
Dostojni zaproszeni goście, szanowni państwo, droga młodzieży, pozwólcie, że przytoczę słowa kartki pocztowej, która została wysłana ze Starobielska w 1939 roku. Kochani, jestem zdrów. Bądźcie zatem o mnie zupełnie spokojni. Nie miałem o was dotąd żadnej wieści. Co przywiozły mi dzieci? Czy wróciły już do domu? Wykonajcie wszystkie roboty zimowe w ogrodzie. Trzeba dobrze owinąć słomą olszówkę, brzoskwinie, morele, winogrona i powiązane nakryć ziemią. Między drzewkami zasadzić na dole buraki, a na górze ziemniaki. Kupcie nawozów sztucznych, zwłaszcza pod owies. Załatwcie jedną maciorę. Jeśli możecie, wyślijcie pakunek do 8 kg, ale tylko słoniny. Czekając odpowiedzi o sprawach prywatnych, ściśle na adres tu podany. Pozdrowienia od Gustka, Miki, Cieślika i Antka Mulińskiego. Ściskam was i całuję serdecznie. Staszek. Stanisław Soczek, SSSR, Starobielsk, pocztowy jaszcik numer 15. Proszę Państwa, ta kartka przyszła w 1939 roku do Kołaczyc ze Starobielska. Niesamowite źródło historyczne. Dzisiaj, po 70 latach, dostajemy dokumenty od Rosji na temat zbrodni katyńskiej. I chociażbyśmy nie dostali, to w tej małej karteczce tyle treści. Jakaż ona może prosta, prozaiczna, ale ile ona mówi. Mówi o tym człowieku, majorze Stanisławie Soczku, którego tutaj nawet mamy drzewko posadzone 2 lata na tym niedaleko placu obok obelisku.
Jest to tyle wartości w tej kartce, tyle miłości do swojej rodziny, do martwienia się, czy sobie poradzą, ale zarazem informacja. To był major Wojska Polskiego. Przecież pisząc, że pozdrawia od tych ludzi, to daje jasno do zrozumienia swojej żonie Jadwidze, aby poszła do tych rodzin i powiedziała, że tam z nim są major Cieślik, Mika, Antoni Muliński i inni. Wspominamy rocznicę Katynia. W tym roku mamy 71. Wspominamy ludzi, którzy zginęli. Zginęli w Katyniu, oddając życie za naszą dobrą sprawę. W roku 90. dziennik, jeden z dzienników amerykańskich, World Press, kiedy Polska starała się o wejście do Unii, zrobił wywiad z dygnitarzami rosyjskimi, pytając ich, co o tym sądzą. Wielu z nich mówiło, że są to jakieś mrzonki, ostatnie pozostałości po tak zwanym polskim romantyzmie. Tylko ci ludzie nie wiedzą, że polski romantyzm bardzo różni się od romantyzmu francuskiego, od romantyzmu rosyjskiego, bo polski romantyzm to umiłowanie ojczyzny i oddanie czasami życia za nią. Obchodząc tą uroczystość w mieście Kołaczyce, należałoby wspomnieć też ofiary, które w tamtym roku zginęły w Smoleńsku. I życzyć sobie, aby w najbliższych latach wszyscy Polacy w zgodzie oddawali w jednym miejscu cześć i tym, którzy zginęli 71 lat temu, i tym, którzy zginęli rok temu. Życzmy sobie tego wszyscy, aby naród polski stanowił jedność, bo tylko w jedności będziemy siłą dla innych narodów. Wtedy komisarze europejscy nie będą ściągali napisów pod wystawą dotyczącą Smoleńska i też innych wystaw, które mogą towarzyszyć i będą wystawiane przez naród polski, ponieważ mamy jakże wspaniałą, ale tragiczną przeszłość.
Cześć poległym 70 lat temu, ale też cześć poległym rok temu. Cześć pani poseł Grażynie Gęsickiej, cześć marszałkowi Sejmu, posłowi, senatorowi Rzeczypospolitej Stanisławowi Zającowi i cześć posłowi Leszkowi Deptule, kwiatowi ziemi Podkarpacia. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś z Państwa zebranych jeszcze by chciał zabrać głos, to serdecznie zapraszam. Jeśli nie, to proszę Państwa, teraz będzie, zapraszam, hymn państwowy. Po hymnie, dziękuję. Teraz nastąpi apel pamięci i salwa honorowa. Zapraszam.
Katyński apel pamięci. Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy gminy Kołaczyce, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu pamięci w Kołaczycach, aby w 71. rocznicę zbrodni katyńskiej przywołać pamięć żołnierzy polskich zamordowanych za wierność przysiędze wojskowej oraz upamiętnić męczeństwo Polaków, ich prześladowania, aresztowania i deportacje. Do was wołam, mieszkańcy i obrońcy Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zdradziecko napadnięci w dniu 17 września 1939 roku przez sowieckiego agresora. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Więziennej i Straży Granicznej oraz innych organów państwa polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Miednoje i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Stańcie do apelu!
Wzywam ofiary zbrodni katyńskiej. Major Stanisław Cieślik, major Jan Antoni Gustek, major Andrzej Józef Mika, major Stanisław Soczek, kapitan Antoni Muliński, kapitan Karol Glazur, porucznik Ludwik Nowak, podporucznik Jan Władysław Sarna, major Michał Bartula, porucznik Bronisław Salacha, porucznik Stanisław Kołeczek, starszy sierżant Jan Kołeczek, sierżant Zygmunt Bauerek, którzy poświęcili życie za wolną i niepodległą Polskę. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam polskich więźniów sowieckich katowni na wileńskich Łukiszkach, lwowskich Brygidkach, na moskiewskiej Łubiance i Butyrykach, w Łucku, w Równem, Kołomyi, Mińsku oraz w wielu innych więzieniach NKWD, którzy zostali skrycie zamordowani i pogrzebani w bezimiennych mogiłach. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was wołam, rodacy, deportowani w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijani pracą ponad siły, umierający z głodu, mrozu i chorób, za to, że do końca pozostaliście wierni ojczyźnie. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was zwracam się potomni, pochylając w zadumie i szacunku głowy, by uczcić męczeństwo córek i synów narodu polskiego, zachowajcie w swych sercach pamięć o ich ofierze złożonej za honor i wolność Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Baczność! Drogi! Tył! Marsz! Do salwy! Honorowej! Sala! Ładuj! Salwa! Ładuj! Salwa! Ładuj! Salwa! Zabezpiecz! Broń! Pas! Broń! Drogi! Drogi! Wprost! Marsz! Baczność! Prawo! Patrz!
Teraz nastąpi złożenie kwiatów. Serdecznie zapraszam poszczególne delegacje. Jako pierwsza zapraszam delegację miasta Kołaczyc na czele z panią burmistrz. W kolejności zapraszam delegację pod przewodnictwem przewodniczącego Rady Miasta. W imieniu marszałka Rzońcy kwiaty złoży radny powiatowy pan Adam Pawluś, wicedyrektora Gminnego Ośrodka Kultury pana Leonarda. Zapraszam delegację służb mundurowych. Komenda Policji, Straży i Komenda Wojska. Proszę delegację miłośników miasta Kołaczyc.
Kwiaty złożyli przedstawiciele Liceum Ogólnokształcącego w Kołaczycach. Proszę o złożenie kwiatów przedstawicieli Rady Sołeckiej Koła Gospodyń Wiejskich w Sieklówce. Dziękuję delegacjom za złożenie wiązanek, kwiatów i wieńcy. Bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu panią burmistrz.
Szanowni Państwo, bardzo chciałam podziękować w imieniu własnym, władz samorządowych naszej gminy za tak liczny i wspaniały udział w dzisiejszych uroczystościach. Bardzo dziękuję. Zacznę tutaj od najmłodszych, od przedszkola. Wreszcie zobaczyliście, jak wygląda cały ceremoniał i apel pamięci. Myślę, że wspaniałe prace powstaną z tych dzisiejszych na pewno wielkich dla Was, moi drodzy, wrażeń. Dziękuję harcerzom, drużynie harcerskiej. Niezmiernie jest mi miło podziękować Wojsku, które od już kilku lat towarzyszy nam w naszych patriotycznych uroczystościach na terenie gminy. Panowie oficerzy, panowie żołnierze, serdecznie, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu tych poległych z Kołaczyc i tych wszystkich, których dzisiaj na tej uroczystości czciliśmy Pani pamięć. Bardzo dziękuję. Chciałam podziękować przedstawicielom kosynierów z Bieździedzy, przedstawicielom Ochotniczych Straży Pożarnych, pocztom sztandarowym wszystkich szkół naszej gminy, szkół podstawowych, gimnazjów, zespołu szkół ponadgimnazjalnych. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za uroczystość. Może nie wszyscy mogli dzisiaj być, bo jest piątek, ogrom pracy, ale ci, co są, to, bo proszę Państwa, nie liczy się ilość, liczy się jakość. Bardzo Państwu dziękuję za tak wspaniałą postawę patriotyczną. Chciałam podziękować też innym służbom mundurowym, policji za pilnowanie porządku ruchu w czasie dzisiejszej uroczystości. Bardzo dziękuję. Zapraszam teraz wszystkich na krótką część artystyczną, która odbędzie się w Domu Kultury w Kołaczycach. Bardzo dziękuję.
Prawo! Zwrot! Prawo! Zwrot! Baczność! Prawo, zwrot! Za mną! Za mną! Marsz!
Dziękujemy i zapraszamy wszystkich Państwa do sali bankietowej, do Domu Kultury na część artystyczną.